Dzień dobry. A dzisiaj w Literackim Rzeszowie moim i Państwa gościem jest rzeszowska pisarka, emerytka Lidia Socha. Witam Cię, Lidiu.
Witam Cię, Małgosiu, witam Państwa.
Muszę powiedzieć, że dla mnie jesteś takim niesamowitym przykładem kobiety, która nie ważąc na swój wiek, po prostu podjęła się bardzo dużego wyzwania i wiem, o czym tutaj <laughs> mówię. Wyzwania e, spełnienia marzenia, wydania książki, która jest e, dla ciebie ważna, ale nie tylko dla ciebie. Dlaczego nie tylko dla Lidki, to Państwu zaraz powiem. Jak do tego doszło, że, że ta książka się w ogóle ukazała?
Zawsze marzyłam o tym, żeby napisać i wydać książkę. To było marzenie od młodych lat, jeszcze miałam czternaście lat, jak y, zaczęłam pisać pierwsze opowiadania i wiersze. Y, ale potem y, życie troszeczkę potoczyło się innym torem. O tym to wszystko, te marzenia musiałam odłożyć na przysłowiową półkę.
Mhm.
Y, I dopiero kilka lat temu. Kilka lat temu otworzyło się okno na to, by móc te marzenia zacząć spełniać.
Czy to był jakiś taki moment przełomowy w twoim życiu? Co takiego się zadziałało, jeśli możesz powiedzieć?
Śmierć mojego męża. Moż-, mogłabym tak powiedzieć, że mąż w pewnym sensie blokował mnie z tą moją twórczością.
Mhm.
I dopiero jego śmierć spowodowała, że ja poczułam się no nie tyle wolna od <laughs> małżeństwa i tego, co nas łączyło, tylko wolna tak, w tak emocjonalnie.
Emocjonalnie?
Wtedy okazało się, że no, mogłabym wrócić do swoich marzeń. Zaczęłam na nowo pisać wiersze.
Mhm.
Wiersze, które tym razem były już dużo dojrzalsze niż tamte te pierwsze. I zaczął chodzić mi po głowie pomysł, żeby no, zapisać książkę. To nie było takie proste tak od razu. To były tylko pomysły. Czasem ktoś mi podpowiadał, słysząc na przykład na pogrzebie mojej mamy, napisałam pożegnanie i, i to pożegnanie było może na tyle dobre, że sąsiadka powiedziała: Lidka, ty, ty powinnaś pisać książki.
Masz talent.
Potem od innej osoby usłyszałam podobną sytuację, podobne słowa. I no, to takie zapaliła się lampka. Myślę, no właściwie to faktycznie mogę zacząć pisać książki.
A powiedz mi taką rzecz, Zaczęłaś pisać. Wiemy obie, jak wygląda ta praca wydawnicza, praca twórcza, najpierw później wydanie książki. Czy miałaś wokół siebie ludzi, którzy na tamtym etapie cię w jakiś sposób wspierali, którzy ci powiedzieli, nie wiem, na przykład jak do wydawnictwa napisać, czy, czy cokolwiek. W, w jaki sposób uzyskałaś wsparcie?
I tak, i nie. W jaki sposób podjąć współpracę z jakimś wydawnictwem, to nie, nikt mi nic nie mówił, nikt mi nic nie podpowiadał, ale był człowiek, Jaromir Kwiatkowski, który powiedział, że on mi pomoże i tak naprawdę ja oddałam jemu już napisaną książkę o Świętym Zają. Mnie już nic nie obchodziło, potem po prostu książka została wydana.
Mhm.
Poprzez niego kontaktowałam się z wydawnictwem, które mi wydawało i to było po prostu wszystko własnym sumptem, zdane, dana byłam na siebie.
No właśnie i to, że własnym sumptem, to dla mnie jest naprawdę, proszę Państwa, um, wielki podziw i szacunek, dlatego że wydanie książki wcale nie jest <laughs> rzeczą tanią, prawda?
Niestety nie. Dla mnie, zwłaszcza że byłam wtedy rencistka, jeszcze dwoje dzieci, starsze już były na swoim, ale dwoje dzieci jeszcze były na moim utrzymaniu, jeszcze mama, mamą wcześniej musiałam się opiekować. Dla mnie to było naprawdę bardzo trudne wyzwanie finansowe.
Myślisz, że warto aż tak ryzykować, żeby spełnić marzenie?
Jeżeli się chce spełnić własne marzenia, <laughs> trzeba zaufać tej własnej intuicji.
To jest, proszę Państwa, pytanie retoryczne. <laughs>
<laughs> No, chyba za bardzo chciałam. Za bardzo chciałam kiedyś wziąć w rękę książkę moją własną, z własnym nazwiskiem.
Mhm.
No i to, że Jarek mi po-, po-, powiedział, że mi pomoże to wydać,
Czyli jednak musiała być ta determinacja, prawda?
była.
Taka ogromna.
Tak, zwłaszcza, że no, książ-, ta książka to było trochę tak rzucanie się z motyką na słońce.
Dlaczego?
<laughs> Bo od razu podjęłam się dzieła, można powiedzieć dzieła życia.
Mhm.
To nie były jakieś opowiadania krótkie, tak jak nieraz dziewczyny czy tam inni pisarze zaczynają od krótkich opowiadań, które gdzieś e, dają do druku. I od razu zabrałam się za książkę, która ma pięć części. Także to jest, to jest, to jest dzieło życia.
Proszę Państwa, tutaj mamy książkę, ja pokażę może. To jest już drugi, trzecia książka.
Trzecia.
Ty to dzielisz na tomy, prawda? Był pierwszy tom składający się z dwóch części.
Tak, ale ja chcę to, bo będzie wznowienie i w tej chwili po prostu po zmianach tych małych będzie tak, że będzie pięć części.
Mhm.
Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, bez, bez rozdzielania na tomy.
Bez dzielenia na tomów, tak?
Chciałam cię zapytać o jeszcze jedną rzecz, która wydaje mi się bardzo istotna, dlatego że często na swoich spotkaniach autorskich, czy też w rozmowie prywatnej podkreślasz taki wątek, że ty nie masz wykształcenia, że nigdy nie skończyłaś wyższych szkół, jesteś po szkole zawodowej, prawda?
Tak.
A mimo to naprawdę napisałaś piękną i dobrą książkę. Piękną, jeżeli chodzi o styl, o słownictwo, bardzo bogate. Więc jak to jest? Trzeba mieć to wykształcenie i trzeba, nie wiem, ukończyć jakieś szkoły, żeby napisać książkę?
To, że nie ukończyłam wyższych szkół, to zadziałały różne mm, sytuacje, jakie wtedy były w tej mojej młodości. O czym nie będę w tej chwili wspominać, ale to wcale nie znaczy, że człowiek jest mniej inteligentny, czy, czy tego. No, myślę, że spokojnie ja bym zdała maturę, może nawet poszła gdzieś na studia, no ale zadziałało się inaczej.
Mhm.
E, więc bardzo zawsze lubiłam i czytać książki, czytałam bardzo dużo książek, no więc w pewnym sensie podstawę do pisania miałam. Poza tym fantazja własna, którą <laughs> moja fantazja to była naprawdę wielka i no co tu mówić, jeszcze jako dziecko do snu opowiadałam sobie różne historie, <laughs> tak jak bajki dzieciom.
Lidia, ja, ja specjalnie zadaję to pytanie, dlatego że często wśród znajomych, wśród dalszych znajomych, czy w ogóle w przestrzeni publicznej spotykam się z takim zdaniem, zdaniem w zasadzie e, oceną ludzi, samych siebie, z niską oceną samych siebie, że jeżeli nie mam tego papierka, że ukończyłam jakąś szkołę, to jestem mniej znaczącym człowiekiem, co oczywiście jest nieprawdą.
Także wykorzystałam to po prostu. Mhm. W pewnym sensie to się mnie też dotyczy. Też czasami mam takie poczucie niższości, że ja nie mam tego papierka.
Mhm.
Ale ja sobie zdaję sprawę, że pa- ten papierek to nie jest do końca, jakby to powiedzieć, wyznacznikiem tego wszystkiego.
Istotny. Mhm.
Wcale on nie musi być. Ważne jest to, co mamy w sobie, do czego chcemy dążyć, jak to rozwijamy. No ale jakby nie było, wyższe wykształcenie na pewno ułatwia pisanie książek.
Mhm.
Ja tak naprawdę, pomimo że przeczytałam mnóstwo książek, pisząc tą książkę, to przeszłam takie małe studia polonistyczne.
Czyli po prostu ciężka praca.
Musi- Bardzo ciężka, ponieważ musiałam bardzo dużo poprawiać. Sugestie ludzi, którzy czytali tą książkę i, i w pewnym sensie redagowali, czy korektę robili, Te sugestie mi bardzo dużo pomogły, a poprawa tej książki po napisaniu, napisałam bardzo szybko, pisałam emocjami, więc nie było problemu. Dwa tomy, te pierwsze dwa tomy, mówię o tamtych tomach, to, to było bardzo szybko, ale poprawianie trwało rok czasu. Rok czasu poprawianie i to do końca nie jestem zadowolona. Dopiero jak pisałam właśnie tą, tą książkę, kiedy miałam już w głowie te wszystkie sugestie z poprzednich, nabrałam takiej, wyszlifowałam sobie ten mój styl i, i wiem już teraz, że ile błędów tam popełniłam, tak.
Mhm. Mhm. Na co zwracać uwagę? Mhm. Ale przy wznowieniu jest szansa, że te błędy sobie poprawisz.
No, już spróbowałam to zredagować, na razie książka jest w opracowaniu, więc zobaczymy.
Błędy, które, błędy, które, proszę Państwa, tak naprawdę widzi tylko autorka, ponieważ czytelnik, myślę, że tych błędów nie zobaczy aż tak bardzo.
No, jakby nie było, różne opinie mam na temat tamtych dwóch części, ale bardzo dużo jest pozytywnych, więc chyba tych, tych błędów faktycznie nie jest tak źle. Albo przynajmniej ja jestem przewrażliwiona, no bo zwłaszcza w momencie, kiedy ktoś mi zwróci uwagę, że jakieś słowo powtarzam za często, to ja potem idę w drugą stronę, zaczynam eliminować to słowo aż do, do przesady.
Mhm.
<laughs> Także no, różnie to bywa, no ale to jest, to jest nauka, to jest po prostu to taka, takie szkolenie własne.
Czyli po prostu determinacja. Determinacja i taka siła woli.
Determinacja. No,
Można tak powiedzieć.
zwłaszcza jak wie się, o czym się chce pisać.
Dokładnie. Ta książka jest oparta o twoje pamiętniki, prawda? Troszeczkę, można tak powiedzieć, że bazujesz na pamiętnikach, które pisałaś, ale to nie jest twoja historia. Chcę tutaj zaznaczyć, że to nie jest historia naszej autorki. Natomiast na pamiętnikach, które gdzieś te sytuacje, ta rzeczywistość lat, jakie zawarłaś w swoich książkach, jest oparta na pamiętnikach. Specjalnie o tym, proszę Państwa, wspominam, dlatego że, dlatego że książki Lidii Sochy, saga o życiu Lilki, to piękna i niesamowita opowieść o latach, no, mogę tak powiedzieć, naszej młodości, chociaż troszeczkę nas...
W naszej młodości.
No, dobra, o wieku kobiety nie, nie rozmawiają.
Parę lat to jest nic.
E, W każdym razie to są lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte, tak?
Jest no oczywiście na początku trochę wspomnień z lat nawet siedemdziesiątych, kiedy Lilka była małą dziewczynką, ale to jest początek, to jest taki wstęp.
Mhm.
Tak naprawdę akcja y, zaczyna się w latach, y, końcówkach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, już później po kolei, aż do lat współczesnych.
I w tej książce można znaleźć autentyczne nazwy ulic, prawda?
To jest na pewno autentyczne.
Zakładów pracy, które w ówczesnym Rzeszowie funkcjonowały, miejscowości, połączenia autobusowe.
Tak.
Myślę, że nawet młodzi ludzie, jak jeżeli sięgniecie po tą książkę, to jest kawał fajnie opowiedzianej historii o rzeczywistości, w jakiej nam przyszło żyć.
Przyszło żyć, tak. To były zupełnie inne czasy, inaczej funkcjonowało i myślenie młodych ludzi i no, nie było, wiadomo, nie, nie było takiej technologii, czyli tych komórek, telefonów. Telewizja też była <laughs> mocno ograniczona. No więc co nam, młodym ludziom, zostawało? Po prostu spotkać się i rozmawiać. Rozmowa jest naprawdę istotą i sednem kontaktów ludzkich. Dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda.
Rozmowa, której brakuje w przestrzeni nawet publicznej, prawda?
Dokładnie. No.
Wszyscy jesteśmy zawieszeni w tym małym ekraniku telefonu albo w komputerze.
Często jest, że siedzą obok siebie i piszą do siebie na telefonie. No to już jest dla mnie utopia.
Tak, no, taka, taka rzeczywistość. Mm, ale wiesz co jeszcze, bo ja jestem w trakcie czytania właśnie tej e, kolejnej części e, sagi o życiu Lilki. Jedno, co mnie uderza, to taka rzeczywistość, o której często teraz młodzi ludzie być może nie wiedzą, nie pamiętają, ale która też jest, mianowicie o alkoholu w życiu takim społecznym, rodzinnym, w życiu imprezowym. Nie, nie na tym poziomie, co teraz, tylko no, wszędobylski alkohol, co było rzeczą taką normalną na tamte czasy.
Tak to wygląda. Ja pamiętam te czasy, kiedy pracowałam w Zelmerze. Na taśmie było nas tam powiedzmy dwanaście osób. No więc wykorzystywało się każdą okazję na to, żeby nawet w pracy, żeby coś wypić.
Mhm.
To oczywiście nie było tak, żeby się upijać, ale, ale no imieniny, urodziny, pępkowe, y, jakieś tam święta, Dzień Kobiet, nie Dzień Kobiet, no różne, co by nie było, to zaraz.
Każda okazja była dobra. Mhm.
A jak na przykład było na taśmie, powiedzmy dwie Halinki, czy tam jeszcze jakieś y, inne podobne imiona w tym, w tym czasie, to nieraz było tak, że codziennie ktoś przynosił butelkę. No wiadomo, no jedna butelka na kilkanaście osób, to tam nikt się nie upił po jednym kieliszku, to w sumie to było tylko takie symboliczne, ale, ale fakt był taki, że bez względu na to, czy to w pracy, czy ogniska, czy dyskoteki, czy gdzieś tam się człowiek spotkał, szukał okazji i zawsze ten alkohol był.
Mhm.
I to było tak zwyczajne, jak ja to mówię, nawet użyłam chyba tego słowa w książce, że to było tak normalne, że nienormalne wydawało się, jak, jak ktoś nie chciał pić w ogóle, jak ktoś, ktoś mówił, że nie, że nie pije alkoholu.
Mhm. Niepostawienie tej butelki. Mhm. Mhm.
Życie twojej głównej bohaterki jest bardzo mocno naznaczone właśnie tym nałogiem, no, męża głównej bohaterki, prawda?
Męża.
I to też jest dla mnie, jeżeli chodzi o tą książkę, niesamowite, dlatego że to, że oddałaś tamtą rzeczywistość, taką bardzo realistyczną rzeczywistość, którą no, ja też pamiętam, prawda, bo, bo <laughs> żyłyśmy w tych samych czasach, to jest to takie swoiste spektrum, e, historia staczania się męża tej, tej głównej bohaterki i ciągła nadzieja głównej bohaterki, że, że to jeszcze, że to nie jest alkoholizm, że zastanawia się, czy, czy, czy to jest coś normalnego, czy nie.
Jej walka.
Wiesz, chodzi mi o to, że pokazujesz tą wewnętrzną walkę głównej bohaterki, która z jednej strony kocha, z drugiej strony nie chce tak żyć, a mimo wszystko nie potrafi zauważyć pewnych prawd, o których teraz w przestrzeni publicznej bardzo głośno się mówi.
Dokładnie, chciałam to właśnie ukazać, bo tym różni się, różnią się tamte lata, tamta mentalność kobiet od lat współczesnych. Wtedy było to naznaczone, że no, żona ma prawo, właściwie powinna wiele znieść, bo małżeństw się, tak, małżeństw się nie, roz, nie, nie powinno się rozwalać małżeństw.
Obowiązek wręcz.
Mąż, tak jak teściowa Lilki tam powtarzała, że psa się na ulicę nie wyrzuca, co dopiero męża.
Mhm.
No ale do Lilki powolutku ta świadomość się rodzi, że jednak pomimo wszystko, pomimo tej przysięgi małżeńskiej, bo ona jest osobą wierzącą, więc dla niej to jest ważne, pomimo wszystko musi chronić siebie, a potem jak już pojawiły się dzieci, również dzieci.
Dzieci.
Więc walczy. Walczy tak, jak potrafi, ale z drugiej strony ta jej wiara nie pozwala jej tak całkowicie zgodzić się na to rozstanie, więc ona walczy w ten sposób, że owszem, powiem tak oględnie, wywala męża z domu na jakiś czas, jeżeli on, on ją oczywiście prosi, więc
Mhm. Przyjmuje z powrotem.
przyjmuje z powrotem pod warunkiem, że nie będzie pił.
Mhm.
Ten czas, okres trzeźwości trwa jakiś czas i wszystko wraca do normy.
Nie wiem, dzisiejsze kobiety pewnie by po pierwszym razie jakby wywaliły, to by już pewnie nie przyjęły.
Znaczy myślę,
No nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, bo myślę, że to zależy od kobiet.
myślę, myślę, że świadomość jest e, o wiele większa, dużo się o tym mówi.
Większa.
W tej chwili też i ta rzeczywistość jest inna, już tak ten alkohol wszędobyl, e, wszędzie się nie leje, prawda? Więc e, troszeczkę ta kultura picia inaczej wygląda, już nawet same wesela, prawda?
Tak, dokładnie.
Gdzie w tamtych czasach to jeżeli na weselu ktoś się nie pobił, <laughs> nie upił, nie pobił, nie po...
Nie upił, nie pobił, pod stołem nie leżał, to, to nie było wesela.
tak, to, to nie było, tak, to nie było udane wesele, teraz to inaczej na szczęście wygląda. No ale faktycznie ta rzeczywistość kobiet w tamtym czasie, ta mentalność, to poczucie takiego obowiązku, myślę, że źle rozumianego obowiązku, było no, bardzo duże.
E, tak, i ja myślę, chciałam to właśnie pokazać, że Lilka musiała dojrzeć, musiała dopiero dojrzeć do tego. Ona, ona już miała tą świadomość, że nie chciała żyć tak, jak żyły jej mama, czy babcia, czy teściowa, w takim, że, to, że mąż to pan i władca.
Mhm. Mhm.
Ona chciała po prostu równości małżeńskiej, małżeństwo, żeby małżeństwo wyglądało jak, jak nie tylko jak kochankowie, ale jak przyjaciele.
Czyli można powiedzieć, że twoja Lilka wyprzedz-, wyprzedzała e, co najmniej o dwa pokolenia <laughs> myślami.
Myślę, myślami rzeczywistość jednak korygowała troszkę te jej pragnienia, ale no, jakby nie było, pewne rzeczy powolutku się przedzierały, przewijały.
Mhm.
Nawet to, że odeszła na przykład od męża i, i, i ona sobie nie wyobrażała, żeby się z kimś innym złączyć, no bo przecież ona ma ten ślub kościelny, więc co Bóg złączył.
W kościele.
A jednak, a jednak zaczyna też, przekracza pewne granice i to się zaczyna w niej coraz bardziej rozwijać, ta myśl taka takiej uwolnienia się od, całkowicie od tego, tego nałogu, ale, albo walki.
Przekracza jakąś swoją granicę, tak? Mhm.
To nie jest tak, że mąż upił się raz i ona go wyrzuciła z domu. No, musiał przekroczyć pewne granice, które doprowadziły do tego, że ona się na to zdecydowała.
Dokładnie.
To już były pierwsze kroki takie
Tak.
do, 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 do tej wolności, do tej świadomości.
Tak, ale rodzi się, ale rodzi się też takie pytanie, dlaczego kobieta musi czekać, aż ten mężczyzna przekroczy pewne granice, żeby pokazać, że tak nie wolno.
Dlatego, że ja tak myślę, że każdy zasługuje na jakąś drugą szansę. Czasami faktycznie są sytuacje, że ludzie się zmieniają.
Tyle tylko, że w przypadku chorób y, alkoholowych, uzależnień, to jest y, bardzo trudne i bardzo sporadyczne. Czasami dopiero musi dojść do jakiejś tragedii, żeby dana osoba
Się otrząsnęła i zrozumiała swój błąd.
tak zrozumiała. No, czas, znam naprawdę bardzo dużo małżeństw, które przeszły piekło, a jednak dalej są ze sobą. Te kobiety znowu dały szansę swoim mężom, kiedy oni podjęli walkę z alkoholem czy tam z innym nałogiem. I faktycznie w tym momencie te małżeństwa no, są szczęśliwe, tak.
Funkcjonują. Mhm. Lidia, no właśnie.
Ale to tego nie przewidzi.
Lidia, powiedz mi, em, gdzie można znaleźć twoją książkę, gdyby ktoś chciał kupić? Bo wiem, że wydałaś ją własnym sumptem, jak to się mówi, więc ciężko e, będzie ją znaleźć w księgarniach typowo, <laughs> właściwie wcale.
Właściwie wcale.
Czyli gdzie, jeżeli Państwo by chcieli nabyć taką książkę, do kogo się mogą zgłosić, w jaki sposób Cię znaleźć?
Przede wszystkim na spotkaniach autorskich, a pierwsze takie to będzie w Grocie we wrześniu, trzecia środa miesiąca. Grota to jest restauracja na ulicy trzeciego Maja i spotkania Literackiej Groty. Na pewno będą takie spotkania jeszcze w, w różnych bibliotekach, a jedynie też można bezpośrednio u mnie. Na...
Czyli można, bo wiem, że prowadzisz profil na Facebooku.
Tak, mam profil, można na Messengerze do mnie napisać, yy, umówić się ze mną i spokojnie odebrać książkę. Dostarczę tak, w taki sposób, jaki tylko mogę.
Proszę Państwa, sami widzicie, że spełnianie marzeń to jest coś naprawdę fantastycznego i że trzeba mieć dużo determinacji, aby takie marzenie spełnić. Treść tej książki, saga o życiu Lilki, jak sami słyszeliście, to treść przesączona wręcz rzeczywistością lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, rzeczywistością trudną, ale to, co też jest takie bardzo istotne, ta rzeczywistość w dalszym ciągu ma miejsce i w dzisiejszych czasach, bo problem z nadużywaniem alkoholu nie dotyczył tylko lat, w których myśmy dorastały, ale myślę, że, że teraz, więc warto tą książkę przeczytać z różnych względów.
Bardzo. Przede wszystkim ta książka powinna dać taką naukę dla kobiet, że nawet jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, to musimy walczyć o bezpieczeństwo własne i dzieci. I to się tyczy również mężczyzn i kobiety piją, więc po prostu w, w każdym związku nie wolno, to jest wprost grzech śmiertelny, jeżeli człowiek pozwala na niszczenie psychiki dzieci, ich To, w jaki sposób są traktowane, to jak później może wpłynąć na ich dorosłe życie. Tak samo znęcanie się nad kobietami. Nie wolno do tego dopuścić. Zawsze trzeba z tym walczyć.
Proszę Państwa, i tym oto przesłaniem kończymy już dzisiejsze spotkanie, a ja przypomnę raz jeszcze, że gościem moim i Państwa była rzeszowska pisarka Lidia Socha i jej niesamowita książka Saga o życiu Lilki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.